Cześć wszystkim, jesteśmy na mojej działce w Zduńskiej Woli. Działka ma tysiąc pięćset metrów, to jest działka pod inwestycje, że tak powiem, tylko dla firm. Z racji tego, że tutaj normalnie ludzie nie na firmę budować nie mogą. Ale jeśli ktoś posiada firmę, prowadzi działalność i chce, że tak powiem, pobudować sobie w ładnej okolicy dom w miarę cichej, no to jak najbardziej tutaj polecam. Na działce to jest trochę bałagan, bo ja tutaj planowałem też jakieś rzeczy odnośnie hodowania zwierząt rozpocząć, ale z racji tego, że zwyczajnie brakuje mi czasu, działkę zamierzam sprzedać. Działka jest obsadzona drzewkami owocowymi, które już tutaj zaczęły owocować. Z tyłu jest troszkę lasu bukowo-grabowego i tutaj jest jeszcze troszkę brzus, a to z racji tego, że kiedyś tam z tyłu był skład węgla, który już obecnie nie funkcjonuje i z tego składu tutaj w tą stronę docierał pył. Pokażę Wam dalej, jak działka wygląda. Tak się prezentuje. Tutaj mamy taki domek na narzędzia o wymiarach sześć na cztery, który tam postawiłem po to, żeby po prostu mieć gdzie na zimę chować kaktusy i inne rzeczy, które sobie tutaj trzymam. Działka jest umiejscowiona na dosyć żyznej ziemi, dlatego dosyć wszystko tutaj fajnie rośnie. Kiedyś tutaj były bagna w tym miejscu, ale z racji tego, że zmiany klimatu spowodowały, że opadły wody gruntowe, no to te bagna wyschły. Na wierzchu tutaj mamy taki szaroziem, ale z dosyć dużą warstwą próchnicy. Niżej jest warstwa kurzawki, a jeszcze niżej warstwa gliny. I ta warstwa gliny to jest właśnie jedyna rzecz, która powstrzymuje mi przed sprzedażą tej działki, z racji tego, że ewentualnie ta glina mogłaby mi się przydać. No ale w tym momencie bardziej przydałaby mi się kasa niż ta glina, która, którą tutaj można kopać. Więc po prostu działka idzie na sprzedaż. Jeśli ktoś jest zainteresowany, Kryształowa trzynaście, tutaj taką działeczkę tysiąc pięćset metrów kwadratowych pod budowę, pod inwestycje mam. Jakby ktoś chciał.